Jest ogrodzenie techniczne, leśne, jak zwał, tak zwał. Jest wymóg od wykonawcy, aby teren był ogrodzony, ale i tak to chciałem zrobić, żeby mi tutaj niepożądane zwierzęta nie wchodziły przypadkiem, takie większe, żeby nie obgryzały drzewek. Eee, nie ukrywam, że chciałem zrobić to sam. Natomiast jak policzyłem koszt zakupu tych bali, e, koszt siatki, wypożyczenie e, wiertnicy i czas, to tak naprawdę zaoszczędziłbym jakieś tysiąc złotych na tej całej działce, więc no tutaj yy, nie zwyciężyła oszczędność, a rozsądek, tym bardziej, że chciałem, aby to ogrodzenie było solidnie zrobione, bo większość zostanie yy, na stałe, bynajmniej na dłuższy czas, bo duża część tej działki jest zalesiona bądź zakrzewiona gdzieniegdzie. Ja lubię naturę i myślę, że jakieś takie porządniejsze ogrodzenie to będzie tylko od strony drogi przy wjeździe. A tak postaram się, żeby to tutaj fajnie obrosło, zarosło, było naturalne. Zobaczymy, co wyniknie z tego mojego pomysłu. Jeszcze muszę to, niech to trochę podeschnie i wtedy to jeszcze zabezpieczę, zaimpregnuję. Myślę, że będzie spoko. Tu mam taki sadzik, ale już wiem po tej ostatniej wiośnie, lecie, że trzeba się po najbliższej zimie zabrać mocno za odrobaczanie tego, ponieważ wszystkie te drzewa są chore, żadnych owoców nie dały. Część z nich jest w ogóle wyschnięta. Teraz już jesień się zbliża, więc to wiadomo, że liście opadają. Natomiast e, to drzewo właściwie w ogóle nie miało liści. Kilka takich drzew tutaj jest.
No, to jest taki czas teraz, żeby się zabierać trochę za porządki ogrodowe. Właśnie dzisiaj rozpocząłem trochę przerzedzać. Kolejny z ważniejszych zakupów to był traktorek kosiarka. Oczywiście głupotą według mnie byłoby w tej chwili inwestowanie w jakieś nowe sprzęty, bo tutaj teren był naprawdę w niewiadomej kondycji, dziur, kamieni, kretowisk, mrowisk i tak dalej. A że ja lubię starocie, uważam, że tego typu sprzęty przeżyją nie jeden nowy sprzęt, jeśli tylko części będą dostępne. A udało mi się to wyrwać za niecałe dwa tysiące złotych. Kolejną zaletą tego jest, że nie ma tu żadnych czujników. W momencie, kiedy potrzebuję zsiąść, bo jestem za ciężki i powiedzmy ta kosiarka się kopie, to sobie zsiadam. Tym, tym samym mogę sobie ją, ona sobie jedzie sama i mogę ją prowadzić, nic mi się nie wyłącza. Nie wyłącza mi się na przykład koszenie, jak włączam wsteczny. Naprawdę fajny, fajny sprzęt. Ostatnio mała usterka była. Eee, zerwał się pasek od skrzyni biegów i kółko było już tak zmasakrowane. To tutaj nie udało mi się dorwać typowo do tego modelu. Trafiło delikatnie większe, no i też przeróbka była konieczna, bo trzeba było wyciąć tu otwór, bo to kółko się nie mieściło, ale działa. To jest najważniejsze. Po ostatnim koszeniu znowu mi się pasek urwał od, yy, od noża w tej chwili, więc muszę kupić znowu pasek.
Co ona nagrywa?
Chodź, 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 chodź.
Co to będzie?
No, spontanie. Teraz opowiadaj, co tu się dzieje.
No co?
Oprócz tego, że się piasek pojawił, nie wiadomo po co.
<laughs> Piesek.
<laughs>
No obrzeża masz z X P S-u, nie z E P S-u, tylko z X P S-a.
Co to daje?
Eee, wytrzymałość, twardość materiału, większa, lepsza izolacyjność.
Co potem?
Podłoga będzie cała.
A, czyli to jest, to, taki będzie, tak, taka będzie płyta. Taki będzie mój dom, tak?
No, taka będzie twoja płyta. Podłogę będziesz miał położone też dwa razy po dziesięć na mijankę z X P S-a.
To jest twarde. Potem możesz normalnie chodzić, to się nic nie powinno dziać. Wszystko jest pomostkowane, połączenia tak samo widzisz, że są zaklepane kawałkami do góry, nie? Żeby tu nie było żadnych mostków. Na, na pianę wklejone. Grzebienie, które łączą. Jest połączenie X P S a, nie? Zakotwione wszystko jest w glebę.
I co, najpierw obrzeża, a potem y, środek.
Środek. Środek, no jeszcze kanalizę powyprowadzają wszystkie aroty i tak dalej w glebie. I wtedy na wierzch przychodzi podwójny X P S i, i jest położone, tak? Tutaj będzie się wyjście zrobione na e, arota na prąd. Tu w to przejście, tak jak teraz masz zrobione.
Mhm.
A tam będzie wyjście pod wodę i pod kanalizę, nie? Żeby w razie W, jak będziesz chciał kopać studnię, to będziesz miał grawitacyjny spadek pomiędzy y, brzozami a tamtą choinką, nie? Żeby jak najbliżej sobie granicy swojej działki wykopać, yy, żeby był grawi-, grawitacyjny spad do tego, nie?
Mhm. I wtedy jak to już będzie wszystko tu wyłożone, to wtedy zale to się zalewa, ja?
No wtedy idą siatki, zbrojenia, strzemiona, yy, i wtedy jest później wszystko zalewane do, do tego poziomu, nie? To jest poziom górny twojej płyty.
Płyty.